Fletoteka numer 2 wyszła parę dni temu z drukarni, jest świeża, cieplutka. Chciałabym ją bardzo Wam polecić i opowiedzieć chwilkę o niej. W drugiej części rozszerzamy skalę już tak naprawdę, no jesteśmy w pełnych dwóch oktawach, zahaczamy o dźwięk D trzykreślne, na dół najniżej schodzimy chyba na dźwięk E. I założeniem fletoteki numer 2 jest zadbanie o to, żeby wprowadzić dźwięk D dwukreślny, ponieważ jest on trudniejszy od pozostałych dźwięków. Tu trzeba podnieść paluszek, tam trzeba podnieść paluszek, trzeba to wszystko złożyć sensownie, nie przerwać strumienia powietrza, jak jest legato <laughs> i tak dalej. I o to właśnie ma zadbać fletoteka, także dźwięk D jest wprowadzony albo po pauzie, albo w połączeniu z takimi dźwiękami jak D, jak G, G do D, żeby się wygodnie trzymało, czy F, czy A, tak, żeby to wszystko było wygodne. Stopień trudności jest taki, no jak wprowadzamy dźwięk D, no to jesteśmy mniej więcej w drugim semestrze. Wiadomo, możemy być szybciej, ale zakładamy, że jesteśmy mniej więcej w drugim semestrze, chcemy to zrobić dobrze, albo na koniec pierwszego. I teraz jak wyglądają te utwory? One są bardzo proste. Zobaczcie, na przykład pierwszy utwór, czyli Bal, Bal jak ongiś, to utwór w ogóle bez dźwięku D. Także możemy go jako odświeżenie potraktować, gdzieś tam wracając do pracy nad tym piątym palcem, żeby on trzymał, cofnąć się do tego utworu. Zresztą tak samo jest w ostatnim utworze. Ostatni utwór jest na... To od tego <laughs> zacznę, od przodu i od tyłu. Pierwszy i ostatni utwór, czyli Bal jak ongiś i przepraszam, już znajdę, i Zakręcona estakada. To są utwory, które w ogóle nie zawierają dźwięku D. W związku z tym są albo na przypomnienie, albo na pracę piątego palca. Zakręcona estakada bardzo fajna na 6 ósmych, posiada też głos dla nauczyciela. Oprócz tego mamy takie utwory, które na przykład jak Wieczorek w Mennicy, ja nie wiem, czy to widać, dźwięk D jest wprowadzony tylko i wyłącznie tutaj w trzeciej linijce. Trzy razy gramy D, to by było na tyle. On jest po pauzach, powtarzamy i już. Potem mamy na przykład, żeby Wam tu pokazać, o, tu jest jeden dźwięk D też po drodze, po pauzie. Tu mamy, o, tu jest po dźwięku E. Tu też po pauzie, po pauzie. O, na przykład to jest ciekawy utwór, Dzwonów dysputa.
Utwór, który jest już troszeczkę trudniejszy, on zawiera i dźwięk D, i dźwięk Es, czyli uczymy się tutaj tym piątym paluszkiem machać. Zawiera też synkopy i na górze też, to był pomysł pani Kornelii Nowak, żeby wrzucić wersję troszeczkę prostszą. Uproszczona wersja jest u góry jako alternatywa, a ta trudniejsza jako oryginalna jest jako główna melodia. No i tak wyglądają te utwory. Tak wyglądają te utwory. Kilka linijek, zwykle się coś powtarza. Często i bardzo zresztą też lubię formę ABA. Także jest gdzieś ten powrót do tego, co gramy na początku. No i tyle. Wędrujemy. Dolne dźwięki, górne dźwięki, wprowadzamy D. To w zasadzie wszystko. Fletoteka jest dostępna, tak jak ja mogę ją wysyłać poprzez Allegro i poprzez Facebook, a także poprzez księgarnię Ale Nuty. W tym roku mamy ambitny plan ruszyć w wakacje <laughs> trochę w podróż po Polsce i po księgarniach, żeby gdzieś te nasze nuty też znalazły się gdzieś indziej. Także co? Zapraszam.